Moim pomocnikiem będzie Karolina. I jedziemy ulicą Maratońską, dojeżdżamy do ulicy Popiełuszki, zmiana organizacji ruchu, powstało teraz tutaj rondo. Od dwudziestego dziewiątego października będziemy jechać w kierunku na wprost, czyli wjazd będzie bez kierunkowskazu odbywał się, tak, na rondo. A, przypominam, C dwanaście, wyjazd zawsze z prawym kierunkowskazem. Śmiało, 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 śmiało. Tak, dokładnie wykorzystujemy to. I prawy kierunkowskaz na wyjeździe, pięknie, o to chodzi. Tak, tak wygląda prawidłowy przejazd. Maratońska na wprost od strony Wordu w kierunku miasta. Róg Popiełuszki.